Dzień dobry. Z tej strony ja, Kozus. Witam w kolejnym odcinku z Stumble Guy. Wiem, trochę się wciągnąłem w tą grę. Jak widzicie, tutaj moje puszki zwycięstwa. Lecimy z kolejną rundą. W sumie z pierwszą. Przypominam, żebyście zostawili to jest łapeczkę w górę, subskryberka i może jeszcze jakiś donajcik. A zapomniałem, że to nie stream. No dobrze. Pamiętacie, wiecie co? Miałem taki piękny materiał gotowy. Po prostu był zajebisty. Zajebisty był, rozumiecie? Zajebisty był materiał. Zajebisty. Ale oczywiście po chamsku, wiecie jak to dźwięki się nie za zawsze nagrywają. Ja niestety trafiłem na ten przypadek, więc no, P posadkę. No ale nie. No naprawdę? No nie wierzę, że spadłem. Dobra, ja się już że to tutaj raczej nie dostanę. Nie dostanę. Nie dostanę. Dobra. Nie, odpadam. Dobra. Widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra. Dobra. Już wróciłem. I znowu ta mapa. Ona jest według mnie strasznie spoko. Ale nie zawsze. No, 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 nie, no nie! To jest jakiś scam. To jest scam ta gra. Ta gra to jest największy scam, który widziałem. Nie, dobra, przejdę raczej. Co tam się stało? O Jezus. A i zapraszam na Discorda. Strefa gier.
Napiszę wam, wiecie? Wyślę wam linka do disku. No. Naprawdę. Dobra, łatwo. I teraz, o, dobra, pięknie. Aha. No to dupa. Widzimy się w kolejnym. Dobra, widzowie. Do tego sklep. Kupujemy skórkę, więc kupujemy i dobra, kupujemy. Uwaga! Dostaliśmy klauna. Ja pier... No cóż, kolejny skin do kolekcji. O, czyli skin debila, czyli mój skin pokczam. Czekajcie, jeszcze sobie tylko to sprawdzę. O, animacja. Dobra, wszystko się nagrywało. Już myślałem, że się nie nagrało, jak kupiłem skina. Uuu. Dobra, ten odcinek będzie krótki, bo chcę tutaj tylko wbić tam 1400, może 300, nie wiem ile, jak tam teraz obecnie stoję, więc nie powiem. Nie! Odpadłem. Wiecie już o tym, widzowie, nie? Że ja odpadłem. Na mojej ulubionej, no według mnie bardzo, bardzo, bardzo spoko mapie odpadłem, naprawdę. Widać, że skin debila przyprowadza samych debili. Tak, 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 tak. Gaz, gaz, gaz! Uff. O, ale ktoś tam był blisko. Szu! We want, we want.
O, laser. Ale lasery są najlepsze na koniec. Najgorsze są na początek. No to tak samo drugie to też jest na początek. Ale wiecie, że ja się dostanę raczej. <laughs> Bo to nie jest nic trudnego. Hop. Cyk. No właśnie. Nara. Beep, boop, beep, boop, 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 boop. Bardzo OP taktyka ci tutaj pokażę. Nie wierzę. Nie. No jaki... Nie. Nie, no nie mogę. Nie! Naprawdę. Ja bym to wygrał. Nie.
Chcesz
Dobra, dodam. Dobrze, wróciliśmy. Dobra, to będzie krótki odcinek. Cyk, odbiorę sobie animację. Cyk, animacja. Użyj. Ja spadam. Dzięki za oglądanie z Koksowina, Elowina i pa pa!